Hej, hej! Przed Wami książeczka Zagubiony Josie Williams. Książeczka jest od wydawnictwa Harper Collins i swoją premierę miała dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mam tu dla Was taki mały cytat. Bo światło nie czekało, aż wyjdę z szoku i dobrze się zastanowię. Po minucie czy dwóch zniknęło, a ja zostałem na brzegu rzeki, patrząc na rodzinę, która zrezygnowała z prób reanimacji, płakała nad moim ciałem. Słuchajcie, ciekawi mnie, czy wierzycie w to, że zmarły może na przykład nie przejść na tą drugą stronę, że kiedy ma ten jeden, jeden jedyny niepowtarzalny wybór, czy odejść, czy zostać, to on zostaje. Wiecie, powodów tego wyboru może być naprawdę wiele, jednak przede wszystkim jest nią miłość i niedokończone sprawy. No i tutaj właśnie takim zagubionym w totalnie nagłym trybie okazał się być nastoletni Ryder. Poznajemy go później jako Duszka, nie Kacperka, Duszka Ryderka, <laughs> który poniewiera się po świecie już od pięciu lat. Ma niby przyjaciółkę, z którą wspólnie obserwują ostatnie wędrówki ludzi, jednak wciąż za czymś czeka, tak jakby poszukuje tego czegoś i wierzy, że to spotka. No i nagle, kiedy na szpitalnym korytarzu zauważa ją, już po prostu wie, na co czekał, czy raczej na kogo. Powiem wam, że całkowicie traci dla niej głowę. Rozbawia go jej każde potknięcie, ujmuje jej urok osobisty, chociaż czasami przyćmiewa go smutek, kiedy przypomina sobie, kim jest. Wiecie, on tutaj wie, że ona potrafi kochać całym sercem i to właśnie sprawia, że coś wewnątrz niego pęka i no totalnie nie potrafi przestać o niej myśleć. Bardzo często ją obserwuje i kiedy zauważa, jak rozpędzona ciężarówka pędzi prosto na nią, dosłownie nie zastanawia się długo, tylko wskakuje w ciało innego przechodnia. I dopiero później dowie się, że to zdarzenie miało bardzo srogie dla niego konsekwencje. Wybaczcie, że tak y, tylko trzymam, ale oczywiście o, moje słońce się obudziło, muszę go tu troszeczkę ululać. I, i tak no niestety moje recenzje ostatnio wyglądają. W ogóle wiecie co, ta książka bardzo przypomniała mi taką inną, tylko kurczę, nie potrafię sobie przypomnieć tytułu. Tam też był taki motyw właśnie wskakiwania w ciało innego człowieka. Powiem wam, że no to niby jest książka młodzieżowa, ale gdyby ją sfilmowano, jestem nawet pewna, że zapadłaby w pamięci równie mocno, co film Uwierz w ducha, gdzie właśnie grał tam rolę mój ulubiony aktor. Wiecie, ja tą książką byłam naprawdę oczarowana, gdyż styl był tutaj taki miękki i taki niewinny. No, może i prosty, ale właśnie przepełniony takim, takim trochę szczęściem, jakby nawet smutkiem i to wszystko było naprzemienne. No, ukazuje jakby naszą przyszłość, gdzie kiedyś i my przestaniemy być materialni.
A smutne było to, że chociaż się kochali, to tak naprawdę no nie mogli być tu ze sobą razem, tak? Wszystko będziemy czytali z ich perspektywy, więc tym bardziej echo ich słów naprawdę zapada nam w pamięci. Ja bardzo mocno Wam ją polecam. Jeżeli lubiliście film właśnie Uwierz w ducha, to z pewnością ta książka też naprawdę Wam się spodoba. Mega się czytała, była bardzo wzruszająca, bardzo poruszająca i no aż, aż jak sobie tylko przypominam, to po prostu chce mi się płakać, naprawdę. Chusteczki też Wam się tu przydadzą. Także książka jest warta polecenia, ja Wam naprawdę bardzo mocno ją polecam. No premierę miała pod koniec kwietnia, ale powiem Wam, że nie wiem, według mnie powinno być o niej naprawdę bardzo głośno w mediach, bo są książki, które są ładne, dobre, a są takie, które są piękne, tak jak ta, o których naprawdę powinien usłyszeć cały świat. Mówię Wam, wystarczy ją sfilmować i to by była po prostu bajka. Bajka, każdy by ją oglądał. Piękna i cudowna. Tylko obawiam się, że ciężko by było znaleźć kogoś, kto by tak dobrze sfilmował ją, jak dobrze jest po prostu napisana. Wiecie, dbając o te wszystkie szczegóły, o, o te wzruszenia, o te zachowania tych całych postaci. Także ja ją Wam bardzo, bardzo mocno polecam. Bardzo się cieszę, że dzięki wydawnictwu Harper Collins mogłam ją przeczytać i naprawdę wzruszyć się i no, docenić bardzo dużo rzeczy, które się w życiu obecnie posiada, a które mogą nam właśnie przez palce przemykać. Mam nadzieję, że ja w niedługim czasie nie stanę się takim duszkiem. <laughs> To by było bardzo smutne. Okej, ja już się z Wami żegnam. Mój malutki Guguś też się żegna. Tak, zasypia mamusi. Książka jest boska, bardzo Wam ją polecam. Papatki, kochani.